Dzień dobry, cześć, hej. Dzisiaj prezentujemy Wam tak naprawdę amerykański sen, czyli Toyotę Tundrę z silnikiem 5.7 V8 wolnossącym, najlepszą jednostką napędową. Samochód prezentuje się wyśmienicie, wyposażony w bardzo fajne dodatki, które za chwilkę sobie pokażemy. Jeżeli chodzi o rysy, wgnioty, ten samochód nie posiada. Przepiękny brązowy, metaliczny kolor w połączeniu z wszystkimi chromowanymi dodatkami naprawdę prezentuje się wyśmienicie. Tundra w bardzo fajnej wersji wyposażenia. Sami zobaczcie. Myślę, że możemy przejść do wnętrza. Przepiękne, ciemno lub jasno-brązowe skórzane fotele, tapicerka. Wszystko w jak najlepszym porządku. Oczywiście nie brakuje tutaj elementów drewnianych. Te wszystkie chromowane dodatki naprawdę dają niesamowity efekt. Jest to oczywiście pick-up, więc ogromnym plusem jest duża przestrzeń ładunkowa, którą w bardzo prosty sposób możemy sobie wyczyścić. Kamera cofania również. Czujniki parkowania z tyłu. Za chwilkę do wyposażenia i do wnętrza sobie przyjdziemy. 20-calowe alufelgi, opony z 2020 roku. Wszystko dopięte na ostatni guzik. Przyciemniane szyby, LEDowe światła, górny panel LEDowy działa, jest ustawiony na światła długie, więc bardzo fajny efekt to daje. Jeżeli chodzi o wnętrze, mam tutaj na myśli m.in. fotel kierowcy oraz całą pozycję dla kierowcy. Naprawdę super stan, elektrycznie ustawiany fotel. Jest to skóra z dodatkami Alcantary, przepraszam.
Tak jak mówiłem, drewnianych dodatków nie brakuje. Ten samochód idealnie pasuje właśnie do takiego wnętrza. Nagłośnienie JBL-a. Bardzo dużo miejsca dla kierowcy. Kierownica oczywiście regulowana automatycznie. W dwóch płaszczyznach, góra, dół, przód, tył. Radio, klimatyzacja dwustrefowa oczywiście, sprawna skrzynia biegów automatyczna, kamera cofania, tak jak mówiłem. Ogromny podłokietnik, jak to w amerykańskim samochodzie, wszystko tutaj musi być duże. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Elektrycznie składane lusterka, oczywiście sprawne. Asystent, zmiana pasy ruchu również. Cała elektryka samochodu, wszystko sprawne w 100%. Mamy tutaj również tempomat, kierownica z tymi dodatkami drewnianymi, niesamowicie mi się to podoba. No i ten dźwięk, moi drodzy, to robi niesamowitą robotę. Auto typu wsiadamy i jedziemy, nie martwimy się niczym, samochód zarejestrowany, ubezpieczony, oczywiście z ważnym badaniem technicznym, do jazdy od zaraz. Taki egzemplarz często się nie zdarza. Zapraszam wszystkich zainteresowanych.